Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podpunkt A. Bryły A i B przedstawione na rysunku otrzymano przez sklejenie graniastosłupów prawidłowych i ostrosłupów prawidłowych. Oblicz objętości tych brył. Ok, no to oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o graniastosłupy, czyli to, co mamy tutaj, te pudełeczka, że tak to nazwiemy, mamy oczywiście krawędź podstawy, mamy wysokość, możemy się tutaj doliczyć tej objętości, ale jeżeli chodzi o te doklejone ostrosłupy, no to już nie bardzo, bo nie mamy wysokości, więc to będzie pierwsza rzecz, którą zrobimy. Wprowadzimy spodki wysokości, czyli tutaj jest nasza wysokość, w tym i w tym. Będziemy sobie tutaj rysować. Tu jest wysokość, tu jest wysokość. Teraz na czerwono zaznaczymy sobie krawędzie takie, że połączy nam to z krawędzią boczną, czyli od wierzchołka do spodka wysokości. Tutaj, to żeby było w tą samą stronę, tutaj. Tych wartości musimy się sami doliczyć. A tutaj mamy krawędzie, no powiedzmy, krawędzie boczne. W tym 6, w tym 9. To teraz wyciągniemy sobie tutaj podstawy. Tu mamy kwadrat, tutaj trójkąt równoboczny. Tymi samymi kolorami zaznaczymy sobie przekątne. Tutaj wyznaczymy spodek wysokości, jest on w miejscu przecinania się przekątnych. Zaznaczamy zatem na czerwono. W tej bryle zaznaczyliśmy tą krawędź, hop, a w tej tą. Na czerwono mamy tutaj połowę przekątnej, czyli D na 2. Przypominamy sobie wzór na przekątną podstawy, jest to A pierwiastki z 2 przez 2, a my tutaj mamy 4. To oznacza, że my tu mamy 4 pierwiastki z 2 przez 2, otrzymujemy tutaj 2 pierwiastki z 2. I to jest ten fragment. Natomiast Jeżeli chodzi o ten trójkąt, to tutaj mamy 2 trzecie h. Wzór na wysokość w trójkącie równobocznym to a pierwiastki z 3 przez 2. Dwójki nam się skracają, zostaje nam a pierwiastków z 3 przez 3. Naszym a jest to dziewiątka. Napiszę to tutaj u góry, no bo oczywiście tutaj mi się to już nie zmieści. Czyli mam 9 pierwiastków z 3 przez 3. To się elegancko skraca i mamy 3 pierwiastki z 3. Hop. To żeby wyliczyć tutaj te nasze wysokości, musimy tutaj posiłkować się twierdzeniem Pitagorasa. No to zaczynamy. A. Hop. I tutaj mamy h kwadrat, 2 pierwiastki z 2 kwadrat, 6 kwadrat. H kwadrat, 2 razy 2, czyli tam 2 do drugiej, to 4. Pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 2 to pierwiastek z 4, a pierwiastek z 4 to 2. Z tego mamy 36. H kwadrat, 8, 36. Przenosimy na drugą stronę, odejmujemy, czyli mamy 28. Pierwiastkujemy i rozbijamy na 4 razy 7. Z czwórki wyciągamy dwójkę, pod pierwiastkiem zostaje siódemka. Mamy wysokość ostrosłupa. Ok. No to teraz będziemy sobie tutaj zapisywać, że objętość to objętość figury, czyli objętość graniastosłupa plus objętość ostrosłupa w przypadku A i B, bo tutaj będziemy wycinać te ostrosłupy. Zatem objętość graniastosłupa w tym przypadku to może być albo pole podstawy razy wysokość, albo po prostu ABC. Ja tutaj chyba skorzystam z ABC, czyli by było tak 4 razy 4 razy 2. 4 razy 4 to 16, razy 2 32 plus. Tutaj przypominam, że mamy 1 trzecią z pola podstawy. Pole podstawy to wciąż ten kwadrat, czyli mamy 16, no i wyliczona przez nas wysokość. Czy coś nam się tutaj skraca? Niestety nie.
Czyli mamy 32 dodać 16 razy 2 to 32 pierwiastki z 7 na 3. I my tego dodać ze sobą już nie możemy, czyli tak to właśnie zostaje. Gumujemy. Figura B. Zaczynamy tak samo jak tutaj od twierdzenia Pitagorasa, bo potrzebujemy wysokości. Czyli h kwadrat, 3 pierwiastki z 3 kwadrat, 9 kwadrat. H kwadrat, 9, bo 3 do potęgi drugiej to jest 9, razy pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to pierwiastek z 9, a pierwiastek z 9 to 3. A tutaj mamy 81, 27, 81. Przenosimy na drugą stronę, zmieniamy znak, odejmujemy 54. Pierwiastkujemy. I pierwiastek z 54 możemy rozbić na 9 razy 6. Zatem tu mamy 3 pierwiastki z 6. Gitara. Dobra, musimy sobie teraz rozpisać w ogóle tą objętość, bo ona wcale nie jest taka oczywista. Jest dużo trudniejsza niż w tej figurze A. Bo patrzcie. Objętość tej figury to jest objętość tego naszego graniastosłupa. Ale tutaj nie możemy już zastosować A razy B razy C, bo jest to graniastosłup prawidłowy trójkątny. Zatem w podstawie jest trójkąt równoboczny. I tu mamy razy wysokość graniastosłupa. Tutaj mamy 1/3, wiadomo, to samo pole podstawy, ale mamy wysokość ostrosłupa. I teraz musimy sobie tutaj najpierw to w potęgi wrzucić. Naszym A jest oczywiście ta dziewiątka. Razy H graniastosłupa to jest 2. No to to nam się tutaj fajnie skraca, bo tu będzie jedynka, to będzie dwójka. 1/3, 9 do drugiej. Wiadomo, jak wiecie, że to jest 81, to od razu sobie tutaj wrzucacie, bo tak to jest strasznie dużo roboty. A tutaj nam wyszło 3 pierwiastki z 6. To nam się skraca. Ok.
Są. Musimy tutaj tak czy siak to machnąć w ten sposób. Tutaj tego już nie ma, czyli jest 81 pierwiastków z 3. A, i tutaj nam się tak robi. Ale żeby tego nie przepisywać milion razy, to od razu to sobie wymnożymy. Gdzie tak? 81, 3 razy 6 to 18. 18 możemy rozbić na 9 razy 2. Czyli z dziewiątki wyciągamy trójkę, pod pierwiastkiem zostaje dwójka, czyli finalnie otrzymujemy tutaj 243 pierwiastki z dwóch. I to jest objętość tej figury. Czy tutaj trzeba by to było jakoś zrobić? Możemy to tutaj powyciągać w całości, czyli byłoby 40 1 druga, czy tam 40,5 pierwiastka z 3. Dodać to na 4 to 60 i 3 czwarte albo 75 pierwiastków z 2. Ale na tym etapie też już oczywiście jest wynik. Ok, no to jesteśmy w połowie tego zadania. Figura C i figura D są o wiele łatwiejsze niż A i B. Dlaczego? Ponieważ mamy od razu ich wysokość i nie trzeba się tutaj babrać z twierdzeniem Pitagorasa. Mamy tutaj wysokość graniastosłupa jest równa wysokości ostrosłupa. Natomiast tutaj widzimy, że od podstawy mamy 5, to znaczy, że jak my sobie tutaj to wrysujemy, hop, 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 to tu jest kolejna piątka. Po prostu. Dobra, no to lecimy. Bo tutaj będziemy mieć objętość figury. Większy jest graniastosłup, to mam akurat nadzieję, że widać, że to w nim jest wycięty ostrosłup. Więc objętość graniastosłupa minus objętość ostrosłupa to będzie wliczona. Jak w jednym, tak i w drugim. No to lecimy. Graniastosłup a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4, bo mamy w podstawie trójkąt równoboczny. Razy h, tutaj w każdej jest takie samo. Natomiast tu mamy 1 trzecią a kwadrat pierwiastka z 3 przez 4 razy h. Myślę, że już możemy podstawiać. Zrobimy to też trochę na lenia. Od razu podnosimy do kwadratów, żeby tyle razy tego nie pisać. 6 do potęgi drugiej to jest 36.
Możemy sobie skrócić. 1, 9 razy 8 minus 1 trzecia, to już widzimy, prawda, że to jest 9 trzecich, bo to jest to samo, razy 8. I to możemy sobie jeszcze skrócić. To będzie 1, a to będzie 3. Ok. 9 razy 8 to 72 pierwiastki z 3. Odjąć. I to zostaje nam tylko 3 razy 8, czyli 24 pierwiastki z 3. I tu uwaga, możemy wyliczyć dalej, bo mamy tę samą liczbę pod pierwiastkiem. 72 odjąć 24 to 48. No i pierwiastek zostaje doklejony. Cyk, wyliczone. No to teraz figura D. I musimy tutaj sobie w sumie tak samo podstawiać. Przy czym tutaj w podstawie mamy kwadrat, czyli od razu 36 i wysokość graniastosłupa, tu jest dycha, odjąć 1 trzecia z 36 i wysokość ostrosłupa to 5. Dobra, czyli tutaj nam zostaje 360. Tutaj możemy sobie skrócić 1, 12, a 12 razy 5 to 60. Czyli mamy 300. Git. Oblicz pole powierzchni całkowitej bryły D. Dobra. Musimy sobie tutaj pogadać, jak to w ogóle działa, jeżeli chodzi o pola powierzchni całkowitej, bo nie ma to totalnie znaczenia wtedy, czy nasz ostrosłup został doklejony do góry, tak jak to w przypadku jest A, czy wycięty. Dlaczego tak się dzieje? Wyobraźcie sobie, że mamy gazetę. I gazetą mamy obłożyć każdy z tych boków. Ale nie chce nam się tutaj za bardzo zginać tej gazety, więc zakładamy, że ta gazeta już jest powycinana w kształtach każdej z tych ścian. Czyli no tutaj przykładamy sobie gazetę dookoła, tak? Czyli mamy 4 prostokąty i do dołu jako podstawa. Dobra. I teraz my tutaj mamy trójkąty równoramienne, które tutaj nam wchodzą do środka, więc przyklejamy jeden, przyklejamy drugi, trzeci i czwarty. To nie ma totalnie znaczenia, czy my wkładamy do środka te trójkąty, czy damy to do góry, bo wykorzystamy dokładnie taką samą ilość tej gazety. Ja miałam takie zadanie na egzaminie gimnazjalnym, bo ja chodziłam do gimnazjum i pamiętam, że na to nie wpadłam. No, także warto pamiętać, bo zdarzają się takie rzeczy na egzaminach.
I jak my tu mamy się doliczyć pola powierzchni całkowitej, to my potrzebujemy wysokości naszej ściany bocznej. Dobra. No to teraz tak. Narysujmy sobie ten ostrosłup. Spadek tej wysokości. To nie ma być piękne, to ma być na szybko, że cokolwiek chcę pozaznaczać. I mamy tak, tu jest 6, tu wiemy, że jest 5. Więc znów, jak my sobie tutaj damy, hop, to my tu już wiemy, że to jest połowa przekątnej kwadratu. Czyli u nas to jest d na 2, czyli a pierwiastków z 2 na 2. U nas a to 6, czyli 6 pierwiastków z 2 na 2, czyli 3 pierwiastki z 2. Po co nam to wiedzieć? Bo wyliczymy sobie dzięki temu krawędź boczną stwierdzenia Pitagorasa. Czyli tu jest 3 pierwiastki z 2, kąt prosty, niech to będzie C. No to musimy to tutaj powyliczać. I jedziemy. 5 kwadrat, 3 pierwiastki z 2 kwadrat, c kwadrat. 25, 9 razy 2, dobra, od razu wpiszę, że to jest 18, c kwadrat, c kwadrat równa się 43, pod pierwiastek, no nic z tym już więcej nie zrobimy. Zostaje pierwiastek 43. I teraz ja Wam wyciągnę, bo każda ściana boczna jest dokładnie taka sama. I mamy takie cudo. Mamy tutaj pierwiastek 43, bo przed chwilą to wyliczyliśmy. Kolejny pierwiastek 43 i mamy tu pyk. My wiemy, że to są trójkąty, które są równoramienne. To jest ważna informacja, bo jak my sobie tutaj wprowadzimy wysokość, małą wysokość, bo to jest wysokość ściany bocznej, to ona nam dzieli podstawę na dwie równe części. Więc my to znowu wciśniemy teraz tutaj do Pitagorasa, żeby wyliczyć sobie wysokość tej ściany. Tym razem mamy tutaj małe h kwadrat na przyprostokątnej, 3, no i pierwiastek z 43 do drugiej. Czyli mamy h kwadrat, 9, no a tutaj 43. Przenosimy na drugą stronę, odejmujemy, czyli będzie 34, pierwiastkujemy od razu, czyli nasze h to jest pierwiastek z 34 i my z tego nic już nie wyciągniemy. Dobra, no to możemy liczyć pole powierzchni całkowitej bryły D. Pole całkowite to zaczynamy od zewnątrz, że tak powiem. Czyli od tutaj nasza podstawa to jest kwadrat. Ja mówię o tej na dole. Czyli mamy 36.
Następnie mamy dwie takie same ściany z zewnątrz. Tu jest 6 dla przypomnienia, czyli będzie 10 na 6 i 10 na 6. 6 razy 10 to jest 60, czyli dwie takie ściany to jest 120. Jeszcze będziemy mieć, zapomniałam, że to jest kwadrat, więc jeszcze przednia i tylna są dokładnie też 6 na 10. No to kolejne 120. Dobra, graniastosłup mamy załatwiony. Wchodzimy teraz w ostrosłup i tu mamy 4 takie same ściany o podstawie 6 razy wysokość pierwiastek z 34 na 2. No nie wiem, które sobie skrócimy. Może to. Tu będzie 1, tu będzie 3. 240, 276. Dodać 4 razy 3 to jest 12 pierwiastków z 34. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie mi za to zadanie suba i no i już.